Cześć, witaj w pierwszym odcinku mojego vloga Teatr Tutorial. Jeżeli chcesz wiedzieć, o czym jest ta seria oraz kto ją realizuje, cofnij się proszę do pilotowego odcinka. My tymczasem zaczniemy od tego, czym jest teatr. Otóż mianem teatru określamy zarówno miejsce, takie jak to, w którym się teraz znajdujemy, jak i rodzaj sztuki. Chyba każdy z nas potrafi określić swoje preferencje albo przynajmniej stwierdzić, czego nie lubi. Czasem masz ochotę się wzruszyć, innym razem pośmiać. Dzisiaj zastanowimy się, do jakiego teatru albo na jaki rodzaj sztuki się wybrać.
Poszło.
Mnie też.
Iha! R, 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 R. Jeszcze raz. Nie, jeszcze raz. Busik jedzie. Jeszcze raz, dobra? <laughs> Teatr improwizowany, teatr improwizowany. Akcja.
Tak.
O nie, rozmazałam się? Co więcej, jeżeli po spektaklu, jeszcze raz. Kiedy wiatr wieje, porozmawiajmy, a tu szumią knieje. Czy ja to dobrze słyszałam, czy nie? <laughs> Można się zaśmiać, <laughs> a nawet zaklaskać. Zacznijmy od tego najbardziej popularnego rodzaju teatru, czyli od teatru dramatycznego. Wybierając się na sztukę do takiego teatru, najczęściej mamy do czynienia z aktorami występującymi na scenie i wygłaszającymi tekst. Wtedy możemy być pewni, że mamy do czynienia z dramatem. A najczęściej spotykane spektakle w takich teatrach to te pozytywne z happy endem, czyli komedie, oraz te bardziej poważne, wzruszające, zwane tragediami, które czasem potocznie nazywa się mianem dramatów, jednak wydaje mi się, że to określenie zostało zaczerpnięte z gatunków filmowych. Repertuar takich teatrów może być przeróżny, począwszy od dramatów antycznych po teksty współczesne. Możemy zobaczyć w nich lektury szkolne, spektakle dla dzieci, ale również klasykę, wielką literaturę zaadaptowaną na scenę, bo dramat to nic innego jak tekst pisany dialogiem przeznaczony do wystawienia na deskach. A jeżeli teksty pisane są na przykład w trakcie prób lub dotyczą współczesnych gorących tematów, wtedy przechodzimy do następnego rodzaju teatru. Czyli do teatru współczesnego, który porusza aktualne tematy polityczne, społeczne, religijne, albo realizuje się w nim klasykę, ale w nowoczesny sposób. I wtedy nikogo nie powinno dziwić, że aktorzy nie są ubrani w kostiumy stylizowane na daną epokę, czy też akompaniament do barokowej poezji stanowi muzyka heavy metalowa. Wszystko zależy od interpretacji.
Kolejnym, chyba najbardziej popularnym rodzajem teatru jest teatr komediowy, w tym teatry komercyjne i impresaryjne, serwujące nam rozrywkę lekką, łatwą i przyjemną, czyli komedie i farsy. Co więcej, w teatrach impresaryjnych możemy zobaczyć na scenie znane z telewizji twarze. Kolejnym dość popularnym rodzajem teatru jest teatr muzyczny, w którym oprócz spektakli muzycznych, musicali możemy obejrzeć rewie, koncerty, recitale. Wydaje mi się, że dodatkową atrakcją w takich teatrach jest muzyka na żywo, czasami grana przez kilkunastoosobową orkiestrę oraz świetnie grający, śpiewający i tańczący wykonawcy. Teatr lalki i aktora kojarzy nam się zazwyczaj z teatrem dla dzieci, a to niekoniecznie jest regułą. Na scenie zobaczymy aktorów, lalkarzy, animatorów różnych przedmiotów. Bohaterami spektakli mogą być zarówno przedmioty, lalki, jak i na przykład części ciała. W nurcie teatru offowego znajdziemy przeróżne rodzaje teatru, tworzone zarówno przez zawodowców, jak i przez amatorów. Naprawdę trudno to zdefiniować, bo jest to rodzaj teatru eksperymentalnego i poszukującego. Najlepiej przed pójściem na taki spektakl zapoznać się z historią osoby bądź grupy, która go tworzy. Teatr improwizowany, ostatnio bardzo popularny. Ja do tego nurtu zaliczyłabym zarówno kabaret, stand-upy, jak i spektakle impro. Możemy być pewni, że idąc na takie przedstawienie nie będziemy siedzieć bezczynnie, a możemy nawet wyjść na scenę i wziąć udział w akcji, bo scenariusz takiego przedstawienia nie jest napisany. Aktorzy zazwyczaj improwizują na tematy, które podrzuca im widownia i jest to jedyne niepowtarzalne, ciekawe przeżycie. Na koniec muszę wspomnieć jeszcze o teatrze plenerowym, którego głównym założeniem jest gra na świeżym powietrzu. Takie spektakle odbywają się często w parkach, w przestrzeni miejskiej, podczas imprez masowych i festiwali. Są to często ogromne widowiska z przepiękną scenografią, rozbudowanym ruchem scenicznym, a także efektami specjalnymi, których nie można wykonywać w zamkniętej przestrzeni. Czyli na przykład pojawia się taniec z ogniem, pirotechnika albo pokaz laserów. W tym odcinku opowiedziałam o kilku najważniejszych rodzajach teatru. Oczywiście zdarzają się placówki, które mają eklektyczny repertuar i wtedy trzeba zwracać uwagę, na jaki spektakl się wybieramy. Natomiast jeżeli zainteresował Cię jakiś konkretny rodzaj teatru, o którym tutaj nie wspomniałam, napisz o tym koniecznie w komentarzu. Ja postaram się odpisać lub nagrać jeszcze jeden odcinek z odpowiedziami na najczęściej powtarzające się pytania. A w następnym odcinku porozmawiamy bardziej szczegółowo o spektaklach.